Praca na budowie idzie pełną parą. Już widać zarys amfiteatru oraz budynku, w którym mieścić się będzie Samorządowe Centrum Kultury w Obrazowie, które już za kilka miesięcy stanie otworem dla wszystkich mieszkańców, aby ci mogli rozwijać swoje zainteresowania i pasje.
Tu będzie samorządowe centrum, e, czyli to, co kiedyś rozpoczęliśmy, można powiedzieć, czyli e, kiedyś połączyliśmy bibliotekę z Gminnym Ośrodkiem Kultury i tak naprawdę tu będzie siedziba Gminnego Centrum Kultury i mam nadzieję, i głęboko w to wierzę, i absolutnie jestem tego pewny, że wielu mieszkańców przede wszystkim na tym skorzysta. Chcemy otworzyć się, więcej możliwości.
Cała inwestycja związana z budową Samorządowego Centrum Kultury będzie kosztować milion osiemset tysięcy złotych. Gmina na ten cel otrzymała dofinansowanie w wysokości pięciuset tysięcy złotych z Regionalnego Programu Operacyjnego. Jak informuje wójt gminy Krzysztof Tworek, termin zakończenia inwestycji z powodu niesprzyjających warunków pogodowych oraz pandemii został nieco przesunięty.
Liczę na to, że w tym roku dokończymy inwestycję, a wykończeniówka pójdzie przez całą zimę, więc najpóźniej otwarcie, jeśli nie będzie, jeśli będzie na to, że tak powiem, zgoda, oficjalnie otworzymy na, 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 na święto Jabłkobrania, chociaż chcielibyśmy, żeby już wcześniej działało, oczywiście już w czasie wakacji.
Plany co do działalności tej instytucji są bardzo ambitne. W nowym obiekcie będzie o wiele więcej przestrzeni do zagospodarowania. Prowadzone tam będą również sekcje między innymi plastyczna, ruchowa, ceramiczna i kilka innych. Odbywać się tam będą również spotkania autorskie, wystawy i prelekcje. Będą też warsztaty z produkcji filmów krótkometrażowych. Dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Obrazowie Adam Wójcik jest pewny, że w bogatej ofercie zajęć instytucji każdy znajdzie coś interesującego dla siebie.
Ten budynek na pewno, jesteśmy tego pewni, bo gdybyśmy tego nie byli pewni, na pewno byśmy nie budowali. Spełni oczekiwania od najmłodszych do najstarszych, czyli od trzylatków po seniorów.
Obecnie w gminie działalnością kulturalną zajmuje się jedynie biblioteka, która do tej pory stanowiła taki gminny dom kultury. Niebawem wszystko się zmieni. Jak będzie wyglądać już po zakończeniu wszystkich prac nowy budynek kulturalnej instytucji, przedstawia wizualizacja. Chociaż inwestycja teraz pochłonie prawie dwa miliony złotych, to w przyszłości pozwoli wiele zaoszczędzić, ponieważ gmina nie będzie musiała ponosić kosztów związanych między innymi z wypożyczeniem sceny na organizowane przez siebie wydarzenia kulturalne. Jednorazowy koszt wypożyczenia sceny oscyluje w granicy kilkunastu tysięcy złotych.